Witam Was serdecznie w drugim odcinku na moim kanale. I to będą kolejne zmagania i kolejne odczucia, także jeżeli jesteście ciekawi, co się będzie dziać, a będzie działo się wiele, zapraszam do oglądania w tą stronę. Słyszę, ile wody wypiłaś, to normalnie pierwsze co idę, to idę do kibla, bo przypominam sobie, że jechałam 10 minut i jeszcze nie sikałam. Pierwszy raz po właściwie minimalnym wysiłku, bo nie jestem zmęczona, jak na to, jaka jestem mokra. Sorry, ale dzisiaj mi pachy wybaczycie, bo po prostu mam prawo być mokra, a tu mam okno, jest mi chłodno. O. Zaczynamy na czymś takim. Kulki. I będziemy się masować. Blokada stopy. Patrzcie. Ja mam zaczekam. O, moje kolanka. To jest twarde takie. To może boleć. Śmieszne. Ciekawe, czy ktoś to kiedyś zepsuł. Sprawdź to. I wiecie, czym to grozi. Wiecie, czym grozi? Sprawdź to. I testowanie tych kulek awarią. Więc może lepiej nie będę testować. Wspierajcie mnie. Bo się psychicznie załamię. A niech mi ktoś zhejtuje, to mu normalnie znajdę go. Pan mi powie, nie przesadzaj, to dopiero pierwszy dzień. No, też bym sobie tam komuś powiedziała. <laughs> Jakbym zobaczyła, że on już tak narzeka po pierwszym dniu, to też bym powiedziała, nie przesadzaj, weź się w garść, pa jaka jesteś gruba, ale masz dupę. Pff. O, jak kiedyś dodawałam outfit, to nawet mi ktoś powiedział, że normalnie na łydkach mi się spodnie rozchodzą. Że taka jestem gruba, <laughs> kostki mam. No to był moment przełomowy, stwierdziłam, że trzeba się za siebie wziąć. I tak sobie pomyślałam, a to poczekam jeszcze miesiąc. <laughs> No i przyszła kryska na matysk. Zdrówko.
I jak odczucia?
Fajne, ale mam wrażenie, że będę poobiadała.
A więc tak, jeśli chodzi o poobicia, rzadko występują siniaki, jeśli zrobimy to na kościach, gdzieś tam kością przełomową, to siniak może wystąpić.
Siniaki nie są normą, mimo że jest takie odczucie, że będzie nas bardzo bolało i te sińce powstaną.
No, dokładnie.
Obicie, tak. Bardzo dużo pań wspomina, zwłaszcza po pierwszym razie, że jest taka obita, tak jakby się pouderzać i później jest taka tkliwość. Ale sińce są nie z tej strony, z tej strony.
Z tej strony.
Sińce.
Aha, i się... Dobra, tak. A zrobiłam zdjęcia. Jak się pozbędę mojego celulitu, to będzie, powiem szczerze, mega sukces, bo...
Tak. Ale duży jest?
No teraz może nie widać, ale w zależności jak światło, a jak już chwycę albo nogę, albo usiądę, no to jest on dość taki widoczny.
Gdzie najwięcej?
W udach i brzuch.
Uzyskałam
No jak to nie pomoże, powiem szczerze, to już nie pomoże nic na ten celulit. Naprawdę, poważnie.
Próbowałaś czegoś jeszcze?
I jakieś te rolki, ale to jest inaczej, jak się robi to w domu, a jak się jedzie z takim czymś. Ale mnie tłucze po dupie, Jezus Maria. To jest strasznie bolesne, znaczy strasznie bolesne. Jak już się przyzwyczaję, to jest spoko. Ale tak jak cię tak pizdnie w dupę, to aż normalnie celulit krzyczy. Krzyczy. To jest wyzwanie. Ja mam strasznie słabą koordynację ruchową. Polecę razem z tą rolką gdzieś w przestrzeni otchłań. Ale daję w ciebie, bo muszę na chwilę odpocząć.
Źle się czujesz?
Mhm.
Może usiądź sobie.
Czekajcie, jest mi naprawdę szaleństwo.
To wodę jeszcze. Usiądź sobie.
Ale to wszystko było do przejścia. To było spoko. Nawet mi się podobało, chcę więcej. Nawet mi się podobało. Podobało mi się po prostu. Natomiast potem poszłam na te piękne rolki, które mają nas wymasować, które tam limfatyczne coś tam jeżdżą, przeciągają do serca szybciej, lepiej, zdrowiej, jędrniej, cudowniej i w ogóle wszystko okej, mnie zasłabiło. <laughs> I to nie z tego, że o tym pomyślałam, tylko jak już mi to wszystko pociągało do serca, to jak mi ciągło na moich spyrkach na brzuchu, to mój brzuch powiedział nie i mój mózg stwierdził, że zemdleję. <laughs> Nie zemdlałam, tylko mnie zesłabiło, ale było grubo. No nie, rolki się obracały, bo mi powiedzieli, że jak mi je zatrzymają, to będę musiała wszystko od początku <laughs> robić. Stwierdziłam, że może jakoś, nie wiem, może zemdleję na tej rolce i tak będę leżeć. Powiedzieli, że to są mega sporadyczne przypadki i oczywiście ja na to, nie wiem, załóżmy 100 tysięcy ludzi musiał ten sporadyczny przypadek oczywiście przypaść na mnie, bo przecież to ja jestem Marta, to ja jestem ta, która zawsze Zawsze! I tyle! Brakuje mi słów przez to wszystko. <laughs> Jestem taka zmęczona, jest. No i było bardzo fajnie, nogi mnie bolą. Bardzo duża część tej mojej metamorfozy związana jest z fabryką endorfiny, ale wiedziałam, że jeżeli chcę uzyskać takie efekty, które będą mnie samą zadowalały, zdawałam sobie sprawę z tego, że na siłowni życie tej mojej metamorfozy się nie kończy. Więc postanowiłam ruszyć z tym wszystkim dalej i spróbować kolejnych rzeczy. To następna opcja na tą całą metamorfozę, czyli bieganie. Ja nigdy nie byłam zwolenniczką biegania. Nie wiem, jak wy się na to wszystko zapatrujecie. W każdym razie zawsze tego unikałam, ale stwierdziłam, że najwyższy czas no, spróbować co nieco. Opcja jest taka, że nie mam żadnych pulsometrów, żadnych niczego, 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 więc po prostu pójdę biegać, aż się zmęczę, a potem bym zjadła ciasto.
That's how it is and that's how it goes.
Ja już jestem po, jak widać, zziajana. No, mogę powiedzieć, że w sumie szczęśliwa, bo nie straciłam przytomności. Aczkolwiek pamiętajcie o jednej rzeczy, czy to jakikolwiek trening, czy bieganie, żeby to wasze tętno nie było takie, że wy się dusicie i nie jesteście w stanie oddychać, bo wtedy spalacie, jak się dowiedziałam, mięśnie, a nie tłuszcz. Więc to taka jedna moja rada od Lalika dla was. Ja idę teraz po jakieś rzeczy na zupę i zrobimy zupę kremporową. Wiecie, co jest dla mnie absolutnie najgorsze? Brak tego. Tak mi brakuje moich ciastek i jeszcze absolutnie beznadziejny jest brak tego. A one normalnie siedzą i wołają: Marta, zjedz nas, zjedz nas, am, am, am. Tylko jedno, tylko jedno, przecież nic się nie stanie, jak zjesz tylko jedno. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, a bardzo bym chciała. Wiecie, co on mi powiedział?
Że mój mąż, mój kochany mąż, moja miłość, która zawsze mnie wspierała, która zawsze mi pomagała i ślubowała mi miłość, wierność, oddanie i że mnie nie opuści aż do śmierci. I że mi będzie pomagał w życiu. To się samo przez się rozumie w tej przysiędze, nie? To powiedział mi, że absolutnie nic mi nie będzie podawał. Nie ruszy dupy. W ogóle nic. I wiecie jak to się nazywa? Uzasadnił? Uzasadnił, że to zawsze jak zrobię, patrzcie, jak wstanę, to jest do góry, potem jak se przejdę, to parę kalorii i potem siadnę i znowu przysiad, nie? I powiedział, że to będzie taki dodatkowy trening. Nie wiem, jak to mam rozumieć, ale podaj mi wodę! Ja jestem bardzo zła i dużo ćwiczyłam i podaj mi wodę, nie wstanę. Proszę, podaj mi wodę. Kochanie, wodę. Nogi mnie bolą. Się pierdykłam! Nogi mnie bolą. Powiedzcie mu coś. Będę się garbić. Będę się garbić, jak mi wody nie podasz. Patrz, jak się garbi. <laughs> Zawsze chciałam. Patrz, garbi się coraz bardziej. Już się nie garbię. Że jak siedzę w aucie i jadę na tą siłownię, to jak wychodzę z auta, a mi się koszulka pozagina między spyrkami, to mam takie spocone paski. <laughs> O Jezus, wiecie jaki wstyd, tak idę na siłownię. A wszyscy się ze mnie śmieją, mam wrażenie. Normalnie, a najgorsze jest to, że nawet nie mam na początek, bo ja nigdy nie chodziłam na siłownię, nie mam takiej, wiecie, bo to zazwyczaj wszyscy tak mówią, że kobiety jak idą na siłownię, to muszą mieć top pod spodenki, pod buty, jakąś torbę, no nie? Ja normalnie wyczasnęłam sobie jeden top jakiś stary, chyba sprzed, kurde, 10 lat i w nim popieprzam na siłownię, bo dopiero muszę kupić coś innego. I najlepsze, jak widzę tych wszystkich ludzi, którzy idą z tymi bidonkami, bidon sobie kupiłam 6 zł, z tymi bidonkami, z tymi torbami takimi zajebistymi, a ja sobie popitalam z torebką normalnie w skórkę jakąś, to tak trochę wieś. Okej, moi drodzy, ja jadę na siłownię. Mamy poniedziałek, jest godzina przed dziewiątą, w pół do dziewiąta dokładnie. Jedziemy na siłownię i mam dla Was pewien pomysł, bo ja po prostu nie cierpię jeść śniadań i ogólnie jest to dla mnie mega nie do przejścia, bo nie jestem nauczona i mój żołądek rano nie chce ze mną współpracować i nie ma ochoty na żadne śniadanie.
I stwierdziłam, że pół jabłka pierwsze śniadanie, drugie pół jabłka drugie śniadanie i jest to dla mnie w sam raz. I nie chce mi się wymiotować bułką, bo jak sobie zrobiłam pełne śniadanie, jakiś omlecik, coś tam, coś tam, to po prostu musiałam go wywalić całego, bo nie byłam w stanie go zjeść. Więc jeżeli ktoś ma ten sam problem, że jego śniadanie dotychczas wyglądało tak, że to była kawa popijana kawą, to fajnie jest znaleźć taką alternatywę, która przejdzie Wam przez gardło. Ja niewiele mówiąc, bo ludzie na mnie dziwnie patrzą, że sobie siedzę w samochodzie i gadam do kamery. Jadę na siłownię. Ja Wam życzę miłego dzionka, a ja się idę zmagać sama ze sobą. <laughs> Okej, ja jestem po siłowni, a teraz rozpoczynamy przygodę z myciem okien. Gorset jest założony, także cały czas ćwiczymy. Nie zapominamy o tym gorsecie, ponieważ w takich normalnych czynnościach jak mycie okien czy sprzątanie jest niezastąpiony, ponieważ możemy ćwiczyć i robić to, co mamy do zrobienia. Także niech moc będzie ze mną i lecimy z tym koksem. Oh yeah. Tak jak widzieliście przed chwilką, w tej całej metamorfozie bardzo dużo pomógł mi gorset Waist Trainer, który znajdziecie zresztą poniżej. On oprócz tego, że wyprostował mi postawę ciała, to ja po filmie jakby przed, który zobaczycie na końcu, widziałam, że mi po prostu ramię jedno opadało w dół. Ja byłam tak koślawa, że się po prostu tego nie dało ogarnąć. I jak zobaczyłam po całej metamorfozie, jak to wygląda, to moja postawa nagle się wyprostowała. Ja wyglądałam jak człowiek, a nie jak z paleolitu jakiś, nie wiem, tubylec. Masakra. Oprócz tego, no to jest wiadome, talia zwężyła się bardzo, bardzo dużo i pozbyłam się boczków. Jeszcze nie tak, jakbym chciała, no ale wszystko cały czas trwa. Więc ja z mojej strony po jakichś tam moich przeżyciach z tym gorsetem dotychczasowych jestem z niego absolutnie zadowolona i mogę polecić go absolutnie każdemu, bo właściwie nie ma osoby, która nie mogłaby go używać. Z tego też względu, że gorset odciąża odcinek lędźwiowy, kręgosłup, więc to już nam daje bardzo dużo. A ja robiłam w nim absolutnie wszystko, od sprzątania, po imprezy, ćwiczenia. Także ja jestem zadowolona. Jeżeli jesteście zainteresowani czymś więcej, bo tutaj nie będę Wam gadać o tym gorsecie, to filmik jest poniżej, gdzie ja mówię co i jak. Także no, na tym skończę ten drugi odcinek i oczywiście zapraszam Was do kolejnego.
W następnym odcinku.
Koniec, koniec, dość, mam to w nosie. Ja się nie będę tak męczyć, już nie mam siły.
Wystarczy. Weź już kamerę, proszę cię.
Bądź na bieżąco, zapraszamy na Facebooka, Instagrama i bloga. Aby nie ominął Cię żaden odcinek, zasubskrybuj kanał Enjoyment.